Dzisiaj naprawa, która trwała trzydzieści sekund. On mi ostatnio zgasł i coś mnie tak tknęło, żeby zajrzeć w okolice czujnika położenia wału. Niestety, jeśli chodzi o białego, nie mam dobrych wieści. To padło, które kupiłem za trzy tysiące, nie chce się w ogóle zepsuć. Już nawet ostatnio chciałem, żeby się zepsuł. No to, no to się zepsuł, to się okazało. Kawałek paska wielorowkowego gdzieś tutaj się tak o zaczyna urywać. To trzeba jak najszybciej wymienić, jeśli się chce jeździć, ale teraz e, tam jest, tam, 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 tam głęboko. Nie wiem, czy to będzie widać. Ale tam głęboko jest czujnik położenia wału. jeden sześć H D I czujnik położenia wału ma na kole pasowym, znaczy obok koła pasowego, i ten kawałek sznurka z paska wielorowkowego po prostu rozpiął wtyczkę, dlatego auto zgasło i nie chciało jechać. A ja podejrzewałem, że dziurawa gruszka w jeden sześć H D I jest problemem. Zastąpiłem ją taką zwykłą, najprostszą, kupioną w sklepie motoryzacyjnym. Nie pomogło, a wystarczyło odpiąć jedną wtyczkę. Nara!